Witam Was. Dzisiaj chcielibyśmy Wam przybliżyć najsmaczniejszy kawałek Torunia, czyli Katarzynkę. Do najbardziej znanych toruńskich kształtów należała właśnie ona. Nazwą Katarzynki określane były pewne typy pierników. Sama receptura na nie raczej nie odbiegała od innych pierników. Istotnym elementem na pewno było leżakowanie ciasta, o którym wspomina Stanisław Kujot w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku w roczniku Towarzystwa Naukowego w Toruniu, w części poświęconej toruńskim piernikom pisze o tym, że to leżakowanie wpłynie na delikatność ciasta i smak, czyli faktycznie to leżakowanie miało mieć wpływ na jakość późniejszych katarzynek. Jeszcze w dziewiętnastym wieku sezon na pierniki w Toruniu rozpoczynał się dwudziestego piątego listopada, w dzień świętej Katarzyny. W historii naszego miasta była to ważna data związana z piernikarstwem. W tym dniu rozpoczynano wypiek najsłynniejszych korzennych smakołyków, czyli katarzynek, według utrzymanych w ścisłym sekrecie przepisów. Zgodnie z tradycją również od tego momentu rozpoczynały się przygotowania do świąt i tutaj w domach bardzo często przygotowywano ciasto, które leżakowało aż do świąt i dopiero przed samymi świętami wypiekano z nich pierniki, które pojawiały się na świątecznym stole. Do tego zwyczaju nawiązuje Muzeum Toruńskiego Piernika, które organizuje co roku listopadowy festyn piernikowy, na który serdecznie Państwa zapraszam. E, wiemy, że Katarzynka była słynna, ale czy wiemy, jak wyglądała i jak się zmieniała na przestrzeni lat? No właśnie, Katarzynka to yy, tak naprawdę sześć medalionów, które są yy, połączone ze sobą, można powiedzieć ustawionych parami w trzech rzędach i ten kształt oczywiście się zmieniał. E, tutaj mamy przedstawienie, które chciałem Państwu pokazać pierwsze. Najbardziej bogate zdobienie. Widzimy przedstawienie sześciu medalionów, w które wpisane są zwierzęta i ptaki. Oryginalna forma pochodziła z osiemnastego wieku. Tutaj mamy rekonstrukcję Stanisława Kośmińskiego na podstawie zdjęć oraz odcisku gipsowego, który mamy w zbiorach Muzeum Okręgowego w Toruniu. Więc możemy zobaczyć, jak wyglądała Katarzynka, jak się zmieniała. No właśnie, z czasem ten kształt ulega uproszczeniu. Najpierw ten świat zwierząt zostaje zastąpiony ornamentem. I tutaj możemy zobaczyć dwustronną formę. Po jednej stronie mamy herb Torunia, po drugiej stronie jest Katarzynka i ten kształt, widzimy, jest dużo prostszy od wcześniejszego.
Z czasem ta Katarzynka się zmienia. Dalej to forma drewniana, ale już z blaszką metalową, która miała wzmocnić konstrukcję. Dzięki temu forma służyła dłużej. Niestety z końcem dziewiętnastego wieku zanika powoli produkcja pierników dekoracyjnych wyciskanych z form, przez co tego typu formy, można powiedzieć, e, odchodzą na bok i już coraz rzadziej są używane. Popularne stają się wykrojniki. Oczywiście w masowej skali specjalne maszyny produkowały pierniki już jadalne, właśnie wyciskane przez tego typu wykrojniki. W ten sposób można było zrobić bardzo dużo pierników. Te zmiany związane są z wprowadzaniem nowych technologii w przemyśle piernikarskim, ze zmianami, z upodobaniem smakowym samych konsumentów. To wszystko miało wpływ na pewno na zmiany i tą ewolucję samej Katarzynki. Wiemy już, jak ta Katarzynka wyglądała i wygląda dzisiaj, ale czy wiemy, gdzie kiedyś sprzedawano pierniki w Toruniu? No właśnie. Toruń miał bramy, były mury, które okalały miasto. Jedna z bram imienia świętej Katarzyny od strony Nowego Miasta. E, nazwa wzięła się od tego, że obok była kaplica świętej Katarzyny. Dzisiaj mamy tam plac świętej Katarzyny i kościół garnizonowy. I w tym miejscu odbywał się jarmark, na którym sprzedawano pierniki w kształcie Katarzynki oraz pierniki z obrazkiem samej świętej. Jak widać, toruńska Katarzynka jest wyjątkowa, e, ciągle nam towarzyszy. E, jest takim najsmaczniejszym kawałkiem Torunia, który każdy z nas może zabrać ze sobą. E, można powiedzieć, że przygotowanie ciasta piernikowego, a szczególnie katarzynek, uchodziło i uchodzi za dzieło sztuki. Na koniec chciałbym jeszcze pokazać Państwu pocztówki. Jedna pocztówka już z okresu po pierwszej wojnie światowej, kiedy Toruń odzyskał niepodległość, z Katarzynkami, oraz piękna pocztówka, gdzie widzimy czas świąt Bożego Narodzenia. Dziewczynka zjada Katarzynkę. I na koniec przedstawię Państwu przepis z okresu międzywojennego z notatnika pani Hanny Brzuszkiewicz i mam nadzieję, że spróbują Państwo sił i zrobią swoje katarzynki. Smacznego!